Zadanie szóste. Jeżeli logarytm o podstawie 10 z 5 równa się a i logarytm o podstawie 10 z 3 równa się b, to logarytm z 15 jest równy. I tak, co mamy? Mamy podane, że logarytm 5 równa się a, logarytm 3 równa się b i mamy wyliczyć logarytm z 15. 15 to co to jest? Logarytm z 5 razy 3. I teraz bardzo ważna rzecz. Czekajcie, bo muszę otworzyć sobie też tablice maturalne, bo niestety nie otworzyłam ich wcześniej. Oj, przepraszam Wam, że to poszurałam. Bo chcę Wam pokazać, co macie w tablicach o logarytmie. Opa. Tutaj mam. Hop. Mamy coś takiego, że logarytm i tutaj mamy mnożenie dwóch liczb, to możemy to rozdzielić na jeden logarytm plus logarytm z drugiej liczby. Czyli jak to u nas będzie? To po prostu będzie logarytm z 5 plus logarytm z 3, tak? Dokładnie tak jak tutaj jest napisane, widzicie? Ten logarytm o podstawie a przypisujemy tu, dodajemy drugi i piszemy jedną liczbę i drugą. Więc kończąc zadanie, wiemy, że logarytm z 5 to jest a, logarytm z 3 to jest b. Czyli odpowiedzią poprawną jest odpowiedź C. Jak macie jakiekolwiek pytania, to piszcie. Piszcie, dajcie znać.